Dzień dobry moi drodzy, witam w następnym odcinku z Cyberpunka. <clears throat> Oczywiście Widmo Wolności. No i mamy sobie zadanie fabularne. Głębokie rany i stare blizny. Udaj się do baru The Moth.
Kupujcie u Ronalda!
I szczerze mówiąc nie pamiętam, co myśmy tam mieli znaleźć.
Taylora wzięli do
No to twoje zdrowie, braciszku.
No i się przekonamy, oczywiście znowu sobie zrobiłem porządek w ekwipunku. Zobaczmy, kim jest. Myśmy się mieli tu z kimś spotkać, prawda? Tylko już nie do końca pamiętam.
A. Jakby mnie ktoś pytał, to ja bym takiego rzuciła i tyle. Niech sam sobie radzi.
A co, że mnie?
No tak. Może i racja. No, ale nic, pora na mnie.
Z kim ona gada?
Trzymaj się.
Głowa do góry będzie lepiej. Tylko nie dawaj sobą więcej pomiatać.
No dobra.
Co dla ciebie, kochany?
Zaskocz mnie.
Zaskocz mnie.
Czyli specjalność zakładu. W porządku.
Hej, Vi, jesteś na miejscu?
Jestem i czekam na ciebie.
Będę za sekundę. Tylko jest jedna rzecz, o której musisz wiedzieć.
Co się stało?
Aha. Co takiego?
Ta akcja 7 lat temu, po której Myers spisała mnie na straty, dostałem po niej legendę, że sprzedałem się Arasace. Alex wciąż myśli, że to prawda. Może zrobić się nerwowo.
No masz.
Jak dobrze się znaliście?
Oczywiście muszą być kłopoty, co?
Byłem jej agentem prowadzącym. Ona myśli, że to przez moją zdradę kazali jej zostać w Dogtown po wojnie. Rozumiesz, do czego zmierzam?
Rozumiem.
Rozumiem. Może kazać nam się pierdolić.
No, coś w tym stylu. Jestem pod drzwiami.
Dobra, napijmy się najpierw ich specjału.
Proszę bardzo. I smacznego.
Dzięki.
Nigdy cię tu wcześniej nie widziałam. Pierwszy raz w Dogtown? O nie.
Szukamy Alex.
Ta chuja szukacie.
Czyli co? Nie ma jej tu.
Jesteś na krótkiej liście osób, których tu nie obsługujemy. A teraz wstajesz i wychodzisz.
Dla mnie gin z tonikiem. Niech będzie podwójny. On jest ze mną.
Uparty skurwysynu.
Okej, a coś ty tu narobił?
No dobra, kochani, na dzisiaj to wszystko. Zamykamy. Już, do widzenia.
Nigdzie się kurwa nie ruszam.
Nie no. Serio?
No normalnie, serio. Ej, chyba tu nie jest mile widziany, co? Wiedziałem, już usłyszeliśmy, że ten nie będzie tutaj do nas miło nastawiony.
No dalej, wynocha! Już!
Ale nie sądziłem, że ta też. A coś ty tu narobił, stary? Ej, ja tu też jestem.
Alex.
7 lat. Kurwa, 7 pierdolonych lat. Wielki Solomon Reed.
Ej, ja tu też jestem. Ja bym tam wyciągnął broń na miejscu V.
O!
A bo to ale...
Kurwa. On nie rozumie, to może ty. Kurwa, co jest?
Teraz porozmawiamy na spokojnie.
No proszę.
Przysyła nas Rosalind Myers.
Mamy misję w Dogtown.
Co? Z nim? Ten facet zdradził wszystkich 7 lat temu.
Nie, Alex. 7 lat temu zostałem uśpiony, a was nakarmili legendą. Legendą, w którą musieliście wierzyć.
A dlaczego teraz mam wam wierzyć? Wypierdalajcie obaj. Ty i on!
Poznajesz to? Mamy rozkazy od prezydentki Myers i tylko tyle powinno się dla ciebie liczyć.
Liczyło się przez 7 lat. Ja nie wiem.
To sobie to poważnie przemyśl.
O kurwa. Muszę zapalić.
Ale że to będzie Alex, to się nie spodziewałem. I co, tak se wyszło? Wyszedł?
No w ogóle co to było? Ta akcja ze zmianą wyglądu.
Szpiegowska technologia. Kiedy twoja agencja ma wsparcie Militechu, możesz sobie pozwolić na takie rzeczy.
Może zrobić się nerwowo, co?
No coś się zrobiło.
No.
No. Zaczekaj tu, ja się tym zajmę.
Na pewno?
W tym wypadku chyba lepiej ja niż ty.
Nie dało się zaczekać, aż skończę fajka, co?
Tak przy okazji, jestem V.
Przedstawmy się.
Alex. Kolejne zadanie dla Nowych Stanów Zjednoczonych, co? Nowa misja?
Mhm, ta.
No. To co to jest?
Tak wygląda prawdziwa Alex? To z nią rozmawiam?
A czekajcie, czekajcie. Alex to kobieta?
A co? Zależy ci na tym?
Ja myślałem, że to chłop, który jeszcze ma maskę kobiety.
Zresztą, jaka to różnica?
Aha.
Nikogo nie obchodzi prawdziwa Alex.
Może mnie obchodzi.
Aha, ja się chłopa spodziewałem.
Okej. No to powiedz coś więcej o tej misji.
Zaginęła agentka.
Dlatego się tak zdziwiłem, ja się chłopa spodziewałem.
Mamy ją odnaleźć razem z Reedem.
No proszę. I nagle FIA przypomniała sobie o mnie?
Nikt w ich szeregach nie zna Dogtown tak jak ty.
W ich szeregach? Czyli nie jesteś agentem. Ciekawe, co ci obiecali.
No, złożyłem przysięgę.
Okoliczności nie były idealne, ale składałem przysięgę przed samą prezydentką.
Tylko ile ona znaczy ta przysięga, co?
I to czyni cię jednym z nas, tak? No dobrze. To, co ci obiecała sama prezydentka, ha?
Mamy umowę, że im pomogę. Jedna misja.
Misja może trwać nawet kilka lat. Spójrz na mnie. Też jestem na misji. Cały czas. Od wojny rozpracowuję miejscowych handlarzy nielegalnym techem, bronią. <laughs> Jedna misja.
Cóż, ja nie mam tyle czasu.
Widzisz, to zawsze tak się zaczyna. Coś ci obiecają, potem znowu więcej, więcej.
No, ona nie wie, co? Co my mamy w głowie.
Aż pewnego dnia przygwożą ci chuja do ściany. Jesteś z tym okej? Aż tak przywiązany do tej misji? Powiedz, co w tym jest dla ciebie?
Powiem jej.
Szukam pewnej dziewczyny i FIA też jej szuka. Jest nam po drodze, więc dziś jestem agentem.
Okej, to kim jest ta dziewczyna?
Songbird.
Uff, ja pierdolę. Jeden papieros to będzie za mało.
A o co chodzi?
Aha, czyli nie wiesz.
A ta co znowu zrobiła?
O czym? Nie wiem.
My tu chyba nic nie wiemy.
Misja, po której Reed zniknął na 7 lat, a ja trafiłam tutaj i wszystko się wypierdoliło. Hm?
Wiesz, kto w niej służył? Ja, Reed i Songbird. Nikt ci nie powiedział, co?
Ja tu chyba nic nie wiem. Tak nam to wychodzi teraz.
No to fajnie. Wierzysz w zbiegi okoliczności? Wierzysz, kurwa, w przeznaczenie?
Nie.
Bo ja wierzę, że jak podstawisz te same wartości do nowego równania, to wyniki okażą się zajebiście podobne.
Mhm.
O, kurwa, jestem mistrzynią w popełnianiu po raz kolejny tych samych błędów. Masz szczęście.
Ale mi można ufać.
Ale mam warunki.
Nadal jesteś agentką. Nie przeginasz trochę?
Nie? Skończyły się czasy bezwarunkowej przyjaźni. Możesz to powiedzieć Reedowi. Ja to widzę tak, że wyświadczam wam teraz przysługę. Coś za coś.
Dobra, jakie?
Co to za warunki?
Monako. Chcę jeździć złoconą Herrerą po Rivierze i pić szampana na jachcie z jebaną księżną.
Co?
Chcę emerytury dla szpiega, kumasz?
A nie dałem ci?
Zesłania na placówkę dyplomatyczną, gdzie jest ciepło, ładnie, pomarańcze są smaczne i nic się kurwa nie dzieje.
To se z prezydentką to załatwiej.
Załatwisz to?
Znaczy? To misja dla prezydentki.
Jak będzie trzeba, Reed sam zawiezie cię do tego Monako.
Idź. Powiedz mu, że to zrobię.
No i dobrze.
I daj mi zapalić jeszcze jednego w spokoju. Dobra?
Dobra, niech będzie.
Dzięki, Alex.
Dobra, porozmawiajmy teraz z Reedem, co? Trochę rozmów ostatnio w fabule.
I jak?
Stawką jest emerytura dla szpiega, ale zrobi to.
I zgodziła się? Tak po prostu?
Nie tak po prostu, ale zgodziła się.
Co jest? A, idzie tu.
To co, Reed? Potrzebujesz kogoś, kto oprowadzi cię po tym zadupiu, tak?
A ten tu tyle lat mieszka.
Przyszedłem do ciebie, bo tobie ufam.
Niech ci będzie. Okej, co z nią? Podobno mamy ją znaleźć.
Zaginęła gdzieś, nie wiemy, czy żyje.
Nie wiemy nawet, czy żyje. Byliśmy połączeni. Songbird wykorzystywała cyberprzestrzeń i coś ją zaatakowało. No i zniknęła. Tyle wiemy.
Potrzebujemy netrunnera, takiego, który spędza naprawdę dużo czasu w cyberprzestrzeni i mógł coś słyszeć.
Masz kogoś takiego?
Wilkie Slider Lager.
Slider, no tak.
No coś ty tak... <laughs> Co, znowu znajome nazwisko?
Niestety zerwał nam się ze smyczy, ale wiem, gdzie go znaleźć.
Kim jest ten Slider?
Voodoo Boy. Renegat i morderca, który zaczął dla nas kablować. Gość jest całkiem ślepy poza siecią. Uszkodzony płat potyliczny. Nawet Hiroshi mu nie pomogło.
Okej. Pomoże nam?
Będzie chciał nam pomóc?
Slider? W życiu. To recydywista, który za nic ma zasady. Przycisnęliśmy go, żeby dla nas pracował. Wygląda na to, że będziecie musieli przycisnąć go trochę mocniej tym razem.
Mhm. Właśnie, niewidomy wam uciekł?
Ślepy, a zerwał się ze smyczy.
Otoczył się ziomkami z haitańskiej diaspory i rozwinął produkcję techu oraz haków. Myślisz, że słynni magicy z Kabuki naprawdę siedzą w Kabuki? To tylko punkt zbytu.
Czemu jeszcze go nie dorwałeś?
Czekaj. Mówisz, że zerwał się wam z łańcucha, ale wiesz, gdzie jest. To czemu jeszcze chodzi wolno?
A może zostawiliśmy go sobie na taką sytuację jak ta. Slider to problem do rozwiązania na kiedy indziej.
Dobra.
To co? Idziemy?
Slider ma kryjówkę w nieukończonym budynku spa w Luxor Heights. Zaraz dostaniesz dokładne namiary.
Co, myślę, że idziemy do niego jeszcze, co?
Spotkamy się na miejscu. Ja i Alex jeszcze porozmawiamy.
Dobra. Nie pozabijajcie się nawzajem. Będę was jeszcze potrzebować.
Dobra. Spotkaj się z Reedem pod kryjówką Slidera. O, jeszcze Johnny coś powie?
Przyglądałeś się temu drzewu?
Ciekawe, no.
Niespecjalnie. Co z nim?
Znaczące to, co nie? Najładniejsza rzecz w tym gównianym grajdołku to pomnik wzniesiony dla umarłych. Ciągle nie łapię tego durnego przywiązania do symboli i pustych gestów.
<laughs> Trochę zażartujemy.
Nie gadaj. Też zapaliłbym ci taką świeczkę, gdybym miał jedną przy sobie.
Ech, może ja sam bywam sentymentalnym głupkiem. Kiedy patrzę na tych dwoje, na Reeda i Alex, przeżyłem kiedyś coś podobnego.
O matko.
No proszę. Johnny, który empatyzuje z obcymi ludźmi.
Jeżeli nawet jest tu przyjaźń, to zostanie zniszczona. Jak nie wczoraj, to dziś. Jak nie dziś, to jutro. Bo sami nie mogą się zdecydować, czy być przyjaciółmi, czy wykonywać rozkazy.
O matko.
Jeśli oboje wierzą w to samo, to czemu nie mogą służyć temu samemu?
Na tym właśnie polega ironia, że oszukują cię, że musisz w coś wierzyć, a powinieneś wierzyć w swoich przyjaciół. Pomyśl, ile razy można za kogoś przyjąć kulkę i wciąż mu ufać.
A jakie to ma znaczenie?
Podmień kogoś na państwo albo korporację. Ile razy możesz się poświęcić dla tych skurwysynów? Ile razy dasz do siebie strzelić za puste wartości?
Johnny uważa, że nas wszyscy wokół oszukują.
Spójrz na tych dwoje i pomyśl.
Nie powiedziałbym, myślę, że faktycznie ktoś nas oszukuje, ale nie powiedziałbym, że wszyscy od razu nas oszukują.
Uwaga, tutaj Kurt Hansen. Mam dobre wieści. Pewna prezydentka odnalazła się cała i zdrowa. Jest w Waszyngtonie. Zapewne od początku tam była. Dzięki naszej stanowczej postawie prowokacja szykowana przez NUSA nie odniosła skutku. Cóż mogę dodać?
No proszę. A się dowiedział, że jest... A no tak, bo przecież musieli powiedzieć gdzieś to, nie? Że jest w Waszyngtonie.
Odwiedzić Dogtown. Przywitamy cię z otwartymi ramionami.
Dobra, no myślę, że się dalej kontynuujemy mi. Nie, pominę sobie tego gagatka jednego. Bo to widzę, że chyba takie... Nie, kontynuujemy fabułę. Trudno, najwyżej zniknie. Pojawią się następne, bo to chyba jest takie nieskończone. Dobra, weźmiemy sobie nasz pojazd. No, wsiądź. Nie wiem, czy właśnie zastanawiam się, czy ta misja musi się odbywać w nocy, bo ja znowu nic nie widzę. Jezu, przepraszam. No zaraz, czekajcie, muszę... Mogę sobie tu przewinąć czas, kiedy jestem w samochodzie? Mogę. Na dzień. Przewiniemy sobie czas. Tak się przewija czas w ogóle, bo nie wiem, czy wam pokazywałem. A propos, widzę, że tu mamy punkty umiejętności. Co sobie pójdziemy? W opanowanie. Mam dwa. To w opanowanie... Dobra. I drugi w budowę ciała, myślę. Chyba, że nie, dobra. W budowę ciała następny. Aha, bo miałem tylko jeden atrybutów. O kurde. Mam dwa atutów. To atuty to sobie poza odcinkiem przydzielę i wam pokażę najwyżej.
Ostatnio trochę mniej walki w fabule, co? Co prawda ostatnio dużo walczyliśmy, ale to w ramach zadań pobocznych. A jeśli chodzi o fabułę, to ostatnio trochę mniej tego. No tyle się działo na początku, że nie ma też co się dziwić, nie?
Pomocy, błagam! Oni mnie zabiją!
Ciekaw jestem, ile tu... Przepraszam. Ciekaw jestem, ile tu trwa fabuła a propos, tak. No ja sobie nie sprawdziłem, zapomniałem. Jak nie mam taki prolog, to był wtedy, kiedy zostaliśmy tym agentem, tak? Było takie zakończenie prologu. No najważniejsze, że to już nie ma prezydentki, co? Że udało się panią prezydent uratować. O, tu mamy, co my tu mamy? Głupio by było nie skorzystać, co? Czy to jest to, co miałem wcześniej na mapie? Chyba tak. Mhm. No i to wszystkie oznaczone, a później ja muszę być koło tego, żeby je znaleźć, czy jak? Pobierz dane operacyjne. Być może muszę być koło tego, żeby to znaleźć. Nie wiem. Dobra, ale pozbieramy sobie trzy, bo te są jednak najlepsze. Za jeden to mnie tak nie fascynują jakoś, wiecie? Dobra, no i na górę znaczy. Ale fajna, fabuła mi się podoba, bo jest taka... Klimat szpiegowski podoba mi się, no. Nie wiadomo, co tu się dzieje. Ja też podejrzewam... John tu absolutnie nikomu nie ufa. Wątpię, żeby nas wszyscy zdradzali dookoła. Chociaż faktycznie, no patrzcie, dowiadujemy się, cały czas nam ktoś czegoś nie mówi, prawda? Ale wątpię, że nas od razu wszyscy zdradzali, ale myślę, że ktoś tu jest zdrajcą. Właśnie sama mówiła, że ktoś w Waszyngtonie, to może ktoś, kto tu jest posłany, prawda? Usiądź i zaczekaj, to czekamy tak czy siak do wieczora?
Mam nadzieję, że nie czekałeś długo.
Aha. Tak, to się ma dziać wieczorem, co?
Chyba mieliście z Alex sporo do nadrobienia.
Mhm. Ale między nami już wszystko gra. Nie marnujmy czasu, chodź.
Doskonale. Co to jest w ogóle? Cały czas mi ktoś tu przysyła jakieś... To coś? Nie wiem, co to jest w ogóle. Spodziewać się tu towarzystwa, mój drogi? A ja tego gościa akurat polubiłem.
Patrz, wystawili czujki przed wejściem.
Rida. Oj. Kto by się spodziewał, co?
No nie wiem, czy wpuszczą nas po dobroci.
Dobra. Czekajcie, czekajcie, bo coś... Ajajaj, nie mogę. A możemy z nim pogadać?
Spróbujmy z nimi pogadać, może nas przepuszczą.
To idziemy pogadać? Dobra, czekajcie. To pierwsza rzecz. No właśnie. Takie coś trzeba zrobić, zanim idziemy pogadać.
Wyglądacie jak złe nowiny. A teraz w tył zwrot i wypierdalajcie stąd w podskokach.
Musimy pogadać ze Sliderem.
Nie ma tu żadnego slajdera. A teraz bardzo proszę wypierdalać.
Wiemy, że Slider jest w środku. Po prostu przekaż mu, że chcemy się spotkać.
Nie rozumiesz? Wypierdalać! Głuchy jesteś, czy po prostu głupi jak but?
Tylko bez nerwów.
A ty co, dziadku? Pierdol się!
Okej, nasz błąd. Chodź, Vi.
Ciekawe, czy mogłem dać, ale raczej nie byli nastawieni, co? No to musimy walczyć tak czy owak.
Zauważyłem ten szyb, jak tu szliśmy. Trzeba znaleźć wylot, przeczołgać się na drugą stronę i otworzyć drzwi.
Dobra, poszukam.
Jaki szyb?
Ja stanę na czujce i będę cię asekurował.
O jakim ty szybie, mój drogi, mówisz? Znajdź drogę do systemu wentylacji. No ja widzę, że to coś większego, czekajcie. Podwójne drzwi, a tu gdzie wejdę? A, no tak. A tu?
Mam tu drzwi, które chyba prowadzą do szybu wentylacyjnego.
Spróbuję otworzyć.
Nie mam siły. Oraz jakiś kod. Nie mam też kodu, co? Widziałeś jakiś kod? 5555. No nie no. Wyjdź. Znamy kod, kurczę. A nie mogę tam pójść i po prostu na Rambo wejść. Muszę jakiś kod poznać, tylko skąd ja mam znać kod? Chyba musimy tam wejść na Rambo, co? No bo nie znam kodu. Dobra, mam nadzieję, że jesteś gotowy. Mam nadzieję, że jak ten głupek nie przegapiłem tu gdzieś kodu. No bo niestety siły nie miałem odpowiedniej. Dużo was tu?
Nie widzę demon.
Kurde, tego.
Serwer, strzelaj w porty wylotowe. Nie najgorzej, Wi!
Dzięki. O, nie żyje. Dobra.
Przyłóż się trochę, bo będzie z nami źle.
No przykładam się, ludzie.
Serwer się chłodzi, otwarty port.
Strzelamy.
No, nieźle, nieźle! Uważaj na wieżyczkę.
Dobra. Jaka wieżyczka? Dobra. Kolejni. Weźmiemy sobie coś od tego.
Porty odpowietrzne. Popełniliście błąd.
Kurde. Się chyba muszę pospieszyć, co? Jak to się... Dobra. Padło. Broń kolejna. Ile ich tu jest?
Serwer się chłodzi, otwarty port.
Kurde, bo ja chyba mocno obrywam. Doskonale.
Leży!
Ale ich tu jest i jest jeszcze, słuchajcie.
Pomóż mi się pozbyć pozostałych.
Bez problemu, stary, ja tu się chyba w większości pozbywam, nie ty, ale dobra. Nie będę wnikał już. Kto się koło pozbywa. Gdzie on jest? Tutaj.
Nie ma dla nich ucieczki.
Dobra. A czekajcie, a schowajmy broń. Nie. O właśnie, tutaj. Dobra. I chyba jak się przytrzyma R2, tak ja to wykupywałem. Czekajcie.
Brakowało mi tego.
Trochę ryzykuję. Nie. Nie pamiętam, jak to się robiło. No, dawaj, dawaj. Dobra, jeszcze ty.
Już po nich.
Jeśli pamiętam, przecież ja wykupywałem jakąś taką umiejętność, no nie? Dobra. Pistolecik jeszcze. Tylko tu coś zostawili. Dobra, jeszcze jakaś czapeczka i odszukaj slidera. No dobra, ale obszar to mi dali całkiem spory, co? Naboje. Do karabinu. Oj, to się przyda akurat. No, pistolet to mniej. No, tu mam akurat tego całkiem sporo, ale... Do tego to się akurat przyda, co? Tu jest jakieś takie przejście, które mnie zaciekawiło. Tylko to jest na dół. Nie, tu mnie interesuje. To też jest chyba na dole.
No tutaj, no właśnie, to mnie zaciekawiło. Amunicja do pistoletu, do snajperek. I do karabinu, doskonale. Przyda się trochę, co? A, właśnie. Czekajcie, to sobie jeszcze zapiszmy. Czy mnie właśnie kamera bierze? Tam są kamery. Ale myślę, moi drodzy, że odszukamy sobie slidera. Będziemy kontynuować w następnym odcinku. Tak więc co? O, jeszcze tu mamy datapada. Dobra. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!